Spowiedź rzeźbiarza. Nie ma rzeczy niemożliwych w polskich garażach, to dobitnie potwierdzamy. Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Lekko Stronniczego. Ja nazywam się Włodek Markowicz.
A ja Mietek.
O! Ale to było dobre.
Panie Mietku, chcielibyśmy zapytać, czy to jest jakiś taki duży problem wziąć rozbite auto, później wziąć drugie rozbite auto i jakoś to poskładać do kupy?
Czy to się kameruje?
To, to jest tak, ale to będzie wszystko zamazane.
Proszę pana, powiem tak. Nie ma żadnego problemu zrobić z dwóch aut jedno, z trzech jedno, a nawet nie ma problemu zrobić z jednego dwa.
Nie ma. Z trzech jedno? Widzimy tutaj dokładnie, jak skuwany jest beton z auta. Co pan na to?
To jest Laguna jeden dziewięć siedem rok, jeden osiem osiem V.
To amatorka.
Czy pan nigdy tak nie robił? Z ręką na sercu. Czy pan kiedyś kładł beton na lagunę?
Na lagunę nie, na lagunę.
Raz? <laughs> A na co pan kładł?
Widzi pan tą siódemkę?
Tą siódemkę, tak.
No. Zarysujmy może tak jednym zdaniem temat. Otóż wracamy do tego jak bumerang, bo wiemy, że wielu z was na pewno albo ma swój pierwszy samochód, albo planuje zakup pierwszego samochodu.
Albo za dziesięć lat będzie kupował pierwszy samochód.
Generalnie rzecz biorąc, ten temat samochodu gdzieś tam nad wami wisi. A jak chcemy coś kupić swojego, no to budżet mamy ile?
No, cztery tysiące.
cztery, sześć, dziesięć tysięcy, no zależy, to są takie, powiedzmy, te pierwsze auto, to są takie nie za duże pieniądze, ale dla człowieka, nie wiem, który ma dwadzieścia lat na przykład.
Zależy. No, to już jest dużo.
Drodzy Państwo, kiedy podchodzicie do tematu zakupu samochodu w Polsce, pomijając fora, które są chyba zagłębiem najlepszych historii świata, to w ogóle artykułów dotyczących tego, że w Polsce jest bardzo ciężko kupić samochód, który nie był klepany, składany z dwóch, składany z trzech, zalewany betonem.
Drodzy Państwo, jeśli auto ma być sztywne i ma być wytrzymałe, no to musi się to wszystko jakby składać z jednej całości. W sensie z fabryki musi wyjść wszystko tak jakby połączone na raz, a nie przecięte, złożone, zespawane i może jechać.
Tak. Krótka lekcja fizyki. Otóż mamy w samochodzie coś takiego jak strefy zgniotu. I to jest coś takiego, co wymyślili dawno, dawno temu producenci samochodów, że jak uderzysz w coś, to to auto ma się sprasować. Gdyby oni chcieli zrobić auto, któremu się dużo, dużo mniej stanie. Dawniej ej, takie auta były, na przykład Łada, czy stare Mercedesy, że one się mniej tam gięły, bo ta blacha była grubsza. Ale to jest złe dla człowieka w środku. Większa siła na niego oddziaływuje. Natomiast teraz samochody są zrobione tak, że przy wypadku ono się ma sprasować, bo amortyzuje wtedy uderzenie. Do tego mamy poduszki i te wszystkie systemy zabezpieczające, że nam się nic nie stanie, ale auto jest do skasowania, bo producenci zakładają, że tu jest nasze życie, a tu jest wartość samochodu jednak.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast później mamy panów Mietków, którzy biorą taki samochód, mówią, to się albo da naprostować, albo się z drugiej połówki da złożyć.
I jak nikt nie będzie się za bardzo dopatrywał w tym problemów, to to nawet przejdzie pewien przegląd.
Dokładnie.
Oni są w stanie zrobić tak, że ty to auto bierzesz, kupujesz, nie sprawdzasz tego zbyt dokładnie, bierzesz swojego kolegę, szwagra czy kogokolwiek.
Jest okej.
No, znaczy tu trochę, tu trochę gnije, tu, jak tak wiesz, ręką ruszysz, to nagle odpadnie coś, ale rura w sumie też jeszcze się trzyma.
No. Jest bardzo okej. Naprostujcie mnie, jeżeli jestem w błędzie.
Naprost, naprostujcie mnie, dobrze, proszę pana, nie ma, my pana naprostujemy.
Naprostujcie mnie tu. Bo jak ludzie kupują samochód za około dziesięć tysięcy, to wydaje mi się, że podchodzą do tego tak, że po pierwsze, to jest auto tylko na chwilę, Wiesz, jak zarobię, to kupię lepsze. Mhm. Po drugie, mają takie założenie, że ja wypadku nie będę miał. Drodzy Państwo, wypadek to nie tylko dlatego, że po pierwsze wam się coś nie uda, wy się w kogoś wbijecie, ale pamiętajcie, że dla pięćdziesiąt procent ludzi uczestniczących w wypadkach to jest to, że ktoś inny komuś się nie udało, wbił się w nich. Więc jakby tutaj już jest inny problem, no nie, że ja mogę być najbezpieczniejszym kierowcą na świecie, mogę być najlepszym kierowcą na świecie, ale jeżeli ja jadę na zielonym i ktoś z czerwonego mi się wbije, to już przestaje być śmiesznie i w ogóle nie ma znaczenia, że ja nigdy w życiu nawet nie drasnąłem samochodu i trzeba o tym pamiętać, kupując auto.
Mhm. I ktoś we mnie wiedzie. <laughs> Tak. Mhm. I ja jeszcze jakiś czas temu widziałem wywiad z gościem, który zajmował się handlowaniem autami.
A miał to głos?
Nie, to był pisemny wywiad.
A.
Puenta była jedna. Na polskim rynku nie ma za dużo aut, które mają świetną historię, pierwszy właściciel tylko do kościoła. Jeśli takie auto się zdarzają, to one głównie trafiają do ludzi zaufanych, do rodziny, jeśli ktoś to sprowadza.
Yep.
Przemyślcie to. I ty, z tym was zostawiamy. Życzymy miłego dnia. Nie wiem, bo to jest taki niby taki pesymistyczny odcinek.
Nie, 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 właśnie nie, optymistyczny, bo ja wierzę, że przynajmniej jednej osobie się to przyda, jak będzie kupowała samochód.
O, tak. Może właśnie uratowaliśmy komuś życie.
Mam nadzieję.
Na dole jest najnowszy odcinek do kina, w którym recenzujemy film trzysta, początek Imperium, a tymczasem bądźcie lekko
Stronniczy.
Słuchajcie chłopaki, tak bez śmiechu, zobaczcie, jakie to było. A tutaj ramka normalnie drzwi leżały, tutaj ktoś dwa centymetry, półtorej, dwa centymetry nadkładał kitem. Kitem nadkładał, rzeźbił, żeby drzwi się zamykały, żeby tutaj wszystko leżało. I leżało.
Polak potrafi.